Jo, siemanko, z tej strony Oli. Dzisiaj wam powiem, ogólnie omówimy sobie 2024 rok i powiem wam, czemu mnie nie było, mam tutaj przyszykowane wszystko. No i ogólnie nie było mnie przez to, nie było mnie przez to, że miałem wywalony internet w kompie i po prostu no, nie wiem, jakoś tak szykowałam się cały, cały czas do świąt. Widzowie, może przez weekend będą filmy z na przykład uznajmy Brawla. Od poniedziałku wracamy z filmami ogólnie, Fortnite, wszystko. Widzowie, naprawdę dziękuję, bo mamy 450 subów, to jest dla mnie dużo i w tym roku oglądaliśmy moje filmy aż 34 200 razy. Wszystkie moje filmy w tym roku zbierały 34 200, bo 34 200 wyświetleń. No i ogólnie fajnie, bo to jest dużo dla mnie, tak szczerze. Dla niektórych youtuberów to niektórzy robią jednym filmem, tyle. Dla mnie to jest akurat dużo. Przesłałem filmy 144. No i to jest w sumie dużo, jak na to, że mam około 300, no to 1/3. Jak dobrze mówię. Co, polubienie miałem 706 razy, polubiliście moje filmy i napisaliście 128 komentarzy. Najpopularniejszy film, który został przesłany w tym roku, to był Styl Złotki Daski. To był short, który został przez was oglądnięty 3800 razy. Więc to naprawdę jest dużo. Wbiliśmy 2008 subów. Kurde, co ja gadam, 208 subów. Więc w sumie to dużo, jak na to, że mam 400, to tak naprawdę to mieliśmy wcześniej około 242. A mieliśmy do 450. Ogólnie nie udał mi się projekt, miała w tym roku być nagrywalnia, ale się opóźniła o około przez pół roku się opóźniła i startuje 9 kwietnia. No i ja tam jestem zadowolony z tego roku, szybko mi w sumie zleciał, ale w następnym roku będzie jeszcze, w tym roku jeszcze będzie mocniej, już w 2025. Na pewno rozwinie się też kanał Tuchola, pomogę mu w tym. Otworzy się kanał Takosika. No i co, no to jest taki dosyć krótki film, dla mnie naprawdę nagrałem dużo. Ogólnie co jest? Ja jestem po prostu zadowolony strasznie i tego tak samo mówię. Ja przepraszam was, że tak zalegałem z tym, bo myślałem, że zrobię już to pierwszego, ale dopiero dzisiaj trzeciego przyszło mi podsumowanie roku. Więc no dlatego nie miałem jak tego zrobić.
I ogólnie tak szczerze zbudowałem, jakby chciałbym wam powiedzieć coś, co mnie naprawdę zwróciło, jak nagrywałam film, dlaczego mnie nie było. I tam ktoś powiedział, nikogo to nie interesuje. Dosłownie duża ilość widzów napisała, mnie to interesuje i po prostu no tak stawiliście się za mną, było mi naprawdę to bardzo miło. I ogólnie
Tak, tak, ale ja nie mam rangi żadnej, więc nie mam co.
dostałem komputer w tym roku, zacząłem ogólnie nagrywać. W połowie roku zacząłem nagrywać na komputerze.
I to jest zero budowania.
Wtedy ogólnie zrobiły się duże projekty. Tak się wybił w ogóle mój short. Nie, mój film jeden. Chyba ma około 3000 wyświetleń, jak dobrze pamiętam. 3 albo 2000 wyświetleń. Naprawdę to jest dużo dla mnie, dla osoby, która ma 400 subów, to 2000 wyświetleń albo 3000 wyświetleń.
Gotowe.
To jest naprawdę dużo. Za rok, w sumie to w tym roku, planuję trochę więcej. Planuję, widzowie, więcej nagrywać.
Ja okej.
Ogólnie będą live więcej. W tym roku mieliśmy chyba 4 live'y. 4 live'y, więc to jest dużo. Jakby chciałam więcej robić tych live'ów, ale no nie mogłem. Już wam mówię dokładnie. Najpopularniejszy film. Widzowie, najpopularniejszy film ma 3157 wyświetleń. A drugi najpopularniejszy ma 900. O, co jest legendarny Stardrop. Okej. Okay. Gadżet. Ale okej, to widzowie nieważne. Może uda się jakąś fajną... Najpopularniejszy film ma 3000 i to nie jest jakby film z tego roku, bo najpopularniejszy film z tego roku, jakby z poprzedniego roku, z roku 2024 ma 869 wyświetleń. Więc no w sumie. No. Widzowie, w tym roku, w 2025 naprawdę będzie więcej ogólnie nagrywania, więcej daily. No widzowie, też ogólnie będę się bardziej starał, będę montował te filmy, bo trochę montowałem, później nie montowałem. No i co? Podsumujmy. Ogólnie dużo razy was zawiodłem, miało być daily, nie było daily. Bardzo przepraszam was za te chwile, jak was zawiodłem.
No bo ja zawsze nie mogłem. I widzę, w ogóle dziękuję osobom, które do mnie pisały, po prostu tak o, sobie pisały do mnie na tym. Zawsze miło jest, jak ktoś chce ze mną pogadać na tym na Discordzie, więc zachęcam, możecie pisać. Ja się nie... Ja zazwyczaj będę odpisywał. Na pewno będę odpisywał. Więc wbiliśmy 400 subów. Do końca tego roku lecimy chociaż po 600, to jest minimum.
Dlaczego?
Co widzowie, podsumowując, 2024 rok był naprawdę super rokiem.
Tylko zbudowali, bo grali tam będą Unreala.
Ale będą jeszcze lepsze. Widzowie, nie zatrzymujemy się, lecimy dalej. No i co? Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Widzimy się już w następnych filmach w tym roku.